Środa wieczór, Lizbona, dramat, który wstrząsnął Europą. Popularna kolejka Gloria, jedna z ikon stolicy Portugalii, nagle wyskoczyła z torów i uderzyła w budynek. Wagon pełen turystów i mieszkańców zamienił się w pułapkę. Huk, krzyki rannych, dym, krew na bruku, tak opisują świadkowie. Oficjalny bilans: co najmniej piętnaście ofiar śmiertelnych, osiemnaście rannych, w tym pięć w stanie krytycznym i trzyletnie dziecko wśród poszkodowanych. Na miejscu błyskawicznie pojawiło się ponad sześćdziesiąt strażaków i ekipy medyczne. Ulice Bairro Alto zmieniły się w pogotowie polowe, nosze, tlen, defibrylatory. Premier Portugalii ogłosił żałobę narodową, prezydent wyraził głęboki żal, flagi opuszczono do połowy masztu. Polacy nie znaleźli się wśród ofiar, poinformował konsul Rafał Budyta. Wstępne ustalenia wskazują na awarię kabla trakcji, choć operator kolejki zapewniał o regularnych przeglądach. Zdjęcia i nagrania obiegły świat, strażacy przecinający blachę wagonu, ranni na chodniku, tłumy w szoku. Lizbona, miasto kolorów i fado, pogrążyła się w czerni, a Europa pyta dziś, jak ikona turystyki mogła zamienić się w narzędzie śmierci?